Siemaneczko, ja jestem Tęczowy, witam was w kolejnym ocenianiu serwera. Dzisiaj będziemy oceniali VidmoRP, a dokładnie Metro dwa tysiące trzydzieści trzy właśnie od VidmoRP. Eee, na początku chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić, że w tamtym tygodniu nie było odcinka, ale po prostu e, tak jakby serwery niektóre zostały pozamykane, niektóre miały jakieś tam update'y i tak dalej, ale dzisiaj właśnie zobaczyłem, że mam strzępki gameplayu nagranego właśnie z Metro dwa tysiące trzydzieści trzy od Widmo, ponieważ chyba teraz jest właśnie zamknięty serwer na chwilę obecną, więc nie mam jak na razie wbić, ponieważ e, po prostu coś tam poprawiają, coś tam naprawiają, bo me, e, ten serwer jest też w fazie beta, tak jakby, więc przejdźmy sobie może do serwera, a dokładnie do jego plusów. Plusy na tym serwerze to na pewno są frakcje. Frakcje są pięć. Pięć frakcji, z czego jedna frakcja tak jakby nie jest frakcją, ale po prostu jest bezstronna. To jest zwykły szary człowiek w metrze, który po prostu handluje bronią, wszystkim, jedzeniem i tak dalej. Więc może zacznijmy od pierwszej frakcji. Pierwsza frakcja to jest Hanza, druga frakcja Czerwona Linia, trzecia frakcja to jest Sparta, czwarta frakcja jest to właśnie Czwarta Rzesza, tak? I właśnie co tu widzicie na ekranie, właśnie jestem w tej Czwartej Rzeszy. I co jeszcze mogę powiedzieć? Kolejny plus jest to, że właśnie te frakcje wyglądają bardzo inaczej. Typu, e, jeśli dołączycie do Sparty, wygląd i tak dalej będzie inny, tak jak i rekrutacja i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne, ponieważ e, na przykład na takich militarkach i tak dalej te rekrutacje wyglądają podobnie, więc e, tak naprawdę nie wiecie, co się, spo-, co się spodziewać w danym, danej frakcji. Kolejnym plusem jest to, że na przykład możemy sobie kilka postaci wybrać i na przykład na tych na przykład trzech postaciach być w innych frakcjach po prostu. To też jest plus, ponieważ możemy zobaczyć też inne frakcje, nie musimy być w tej koniec, po prostu możemy zobaczyć też inne frakcje, więc to jest też plus. Kolejnym plusem jest to mapa. Mapa jest bardzo fajna, jest to duża mapa, gdzie na początku w ogóle się zgubiłem, ponieważ stworzyłem właśnie takiego handlarza szarego człowieka w metrze, który coś próbował osiągnąć, ale mu się niestety nie udało i ciągle ginąłem. To jest akurat plus. Kolejnym plusem jest to, że możemy jeść i pić. To jest bardzo niespotyk-, niespotykane na, w ogóle na militarce na przykład rzadko to jest spotykane. W ogóle w Garry's Modzie, na praktycznie polskim R P jest to bardzo rzadko spotykane. To jest akurat plus, że coś takiego możemy doświadczyć i w ogóle.
Kolejnym plusem jest to wygląd. Wygląd i e, wygląd ekwipunku. Na przykład mamy ekwipunek, nie wiem, możemy sobie coś schować do niego i, i, i no i jest super. E, Kolejnym plusem są to skrypty. Skrypty są autorskie. Co prawda nie będę się bardzo wtrącał w te skrypty, bo każdy robi inaczej serwer, każdy robi na swój sposób, więc nie chciałbym się wtrącać w te skrypty, ale widać, widać, że skrypty są nie po prostu ściągnięte czy kupione z internetu, tylko własnoręcznie zrobione. Dobra, to chyba tyle z plusów. Resztę jakby dokładnej, dokładnego, opi do, dokładnego opisu serwera będziecie mieli właśnie w opisie. Dobra, może teraz przejdźmy do minusów. E, minus jest to, że mm, pierwszy minus jest na pewno, że mm, jest po prostu nuda na serwerze, bo co prawda na początku jest takie wow, jesteśmy w frakcji, super, wychodzimy na patrole i tak dalej, ale jeśli pograć tak z trzy cztery dni, to odczuwacie po prostu nudę, bo nie ma eventów, nie ma, nie ma po prostu tak jakby czegoś, co mogłoby nas tak jakby zaskoczyć, typu nie wiem, na przykład atak mutantów, typu nie wiem, że nie wiem, bomba atomowa, nie wiem, gdzieś spadła i coś, jakieś cenne, cenne coś tam jest, nie? Nie, nie ma, nie ma to, nie ma nic takiego na serwerze i po prostu można odczuwać takie mono, mono, monotonię na tym serwerze. Po prostu wychodzimy, wracamy z patrolu i tyle, i strzelamy się i, i, i na tym się kończy. Kończy się po prostu, kończy się po prostu yy, serwer. Po prostu się kończy serwer na tym, że wychodzimy, strzelamy, tyle i no. Kolejnym minusem jest to, że na przykład jak zginiemy i się respimy na przykład w naszym tak jakby schronie, to nie mamy amunicji, kompletnie nie mamy amunicji. Na początku musieliśmy prosić admina, musieliśmy prosić admina albo naszego generała lub e, danego człowieka, który miał wyższą rangę i który miał admina. Musieliśmy go prosić, żeby nam po prostu zrespił. Teraz niby to jest naprawione, doda, dodano niby N P C ta, który no nie działał po prostu, ale dodano go i u niego można było po prostu kupić amunicję. Z czego moim zdaniem to jest bez sensu, bo jeśli jesteśmy w oddziale, to powinniśmy chociaż mieć te trzydzieści pestek i, i, i resztę można byłoby sobie dokupić. Więc to, to jest minus. Kolejny minus, myślę, Że to są przerwy, przerwy techniczne, chociaż ja to rozumiem, ja to trochę rozumiem, że chcą poprawić serwer i tak dalej, ale no, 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 tak jakby ciągle są te przerwy i nie da się czerpać tak jakby radości z serwera. No to chyba tyle, tyle z oceniania, tyle z oceniania. Resztę będziecie mieli w opisie, jeśli coś oczywiście pominąłem, a pewnie pominąłem, bo wiecie, wiecie, wiecie o co chodzi. Wszystkiego nie da się wymienić, tym bardziej, że nie mam nigdzie sobie tego zapisane i nagrywam to trochę na spontanie, więc wiecie o co chodzi. Dobra, to tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć, pa, cześć, elo.